Dzień dobry. Dzisiaj o logarytmach. Proste i nieproste. Jedno zadanko na maturze. Dlatego od razu mówię, kto umie logarytmy, to ma jeden punkt co najmniej na maturze więcej. Kto tego nie umie i nie jest w stanie tego zrozumieć, to niech sobie nawet daruje to i po prostu przejdzie do innych działów, bo nie warto poświęcać strasznie dużą ilość czasu, żeby coś zrozumieć i mieć z tego tylko jeden punkt. Chociaż z drugiej strony to jest łatwe, dlatego warto spróbować pomyśleć, jak się to robi te logarytmy na odwrót niż potęgowanie, po to, żeby mieć to właśnie jeden punkt, bo zawsze na maturze jest jakiś logarytm, więc warto spróbować. A to jest łatwe, zobaczcie. Najprostszy przykład, jaki się zawsze podaje, no to jest taki. Ile to jest logarytm na podstawie dwa z ośmiu? No trzy. A dlaczego trzy? No i tutaj właśnie wchodzi definicja, proszę Państwa. Musisz umieć zamienić logarytm na potęgę. W tablicach tam jest wzór, ble, ble, ale spróbuj zapamiętać, że robi się takie kółeczko. Zaczyna się od małej liczby, zaczynasz od dołu, no nie? Jak gdzieś idziesz w góry, to musisz zacząć od dołu, od dołu zaczynasz, idziesz do góry. Tak samo tutaj. Zaczynasz od dołu, idziesz w kółeczko do góry i wracasz do dużej liczby. Takie kółeczko robisz z tych trzech liczb w kółeczku. No i mamy dwa do potęgi trzeciej równa się osiem. Jak to sobie zapamiętasz, takie kółeczko, to wszystkie logarytmy są twoje i jeden punkt jest twój na maturze. No, o tym więcej się nie będę rozpisywał, po prostu musisz sobie to poćwiczyć. Logarytm o podstawie trzy z dziewięciu. Kółeczko sobie robisz, no nie? Stąd, tu nie wiem ile, dajesz sobie strzałeczkę, żeby ta liczba wróciła tu. trzy do której potęgi, żeby wyszło dziewięć. No do drugiej, no trzy do drugiej daje dziewięć, więc no logarytm jest równy dwa. Czasem jest, tak jak było ostatnio, potęga ujemna, nie? Pamiętacie? Do minus to się odwraca. Ta sama zasada oczywiście jest tutaj. Patrzcie się. Logarytm o podstawie na przykład dwa z jednej czwartej. Ha.
To jest niby to samo, tylko że dwa do której potęgi, żeby wyszła jedna czwarta. dwa do której potęgi, żeby wyszła jedna czwarta. No na pewno nie dwa do drugiej, nie? Tylko do minus drugiej, właśnie. Dlatego zasada jest taka, musisz sobie zapamiętać, kochany studencie przyszły, że jak widzisz liczbę tu na dole i liczbę tu obok, odwróconą wzajemnie, to na pewno będzie minus. Jak widzisz liczbę i drugą liczbę w logarytmie nieodwróconą, to nie będzie minusa. Będzie normalna liczba dodatnia. A tak będzie liczba ujemna, bo minus odwraca, minus do potęgi odwraca, nie? No to teraz wzory, jakie się pojawiają. Proszę Państwa, są trzy tylko wzory na maturze i te trzy macie umieć. Jak się logarytmy dodaje, jak się odejmuje i co zrobić z liczbą, która stoi przed logarytmem. Bo zauważcie, tu nigdzie nie ma liczb przed logarytmem. Nie ma. No to jak jest jakaś liczba przed logarytmem, to co z nią zrobić? Te trzy wzory, proszę Państwa, są w tablicach, więc to możecie sobie tam popatrzeć. Jak się dodaje, to te liczby się mnoży. Jak się odejmuje, to te liczby się dzieli. Czyli tu będzie logarytm o podstawie trzech z dziesięciu, a tu będzie logarytm o podstawie trzech, pięć dzielone przez dwa, dwa i pół. A tu z kolei, proszę Państwa, ten wzorek jest prościutki. Ta liczba ucieka do potęgi piątki. Wrzućcie ją do potęgi piątki. Czyli będzie logarytm o podstawie trzech, pięć do drugiej. Wszystko. To jest wszystko, co macie umieć z logarytmów, żeby mieć ten jeden punkt na maturze. Poziom podstawowy matematyka. Dlatego kto to umie ogarnąć, tak, umie ogarnąć to wszystko, jak to się liczy, to polecam się nauczyć, polecam poćwiczyć, bo no jak wiesz, że będzie jakieś zadanie, szkoda by było nie nauczyć się go w miarę tak na jakimś tam levelu, co by mieć prawie pewny jeden punkt, no nie? No, warto. Dlatego polecam te logarytmy, coś tam poćwiczyć.
No i właśnie, w ramach tych ćwiczeń, jak zwykle oczywiście, za chwilę odkryję tablicę, a tam będzie pięć przykładów. I spróbuj, drogi uczniu, weź sobie teraz karteczkę, weź sobie długopisik, jak zwykle daj stop i zaczekasz, aż później odkryję i dam odpowiedzi. Ok? No to jedziemy. Tu masz pięć przykładów. Pięć przykładów po kolei. Poćwicz sam. Teraz. Stop. Kiedy już poćwiczyłeś, no to ja odkrywam karty. No i te przykłady, no tak od dołu, bo zobaczcie, ten u dołu jest łatwy. One się te logarytmy wręcz liczą. trzy do której potęgi, żeby wyszło dwadzieścia siedem? Do trzeciej. trzy do której potęgi, żeby wyszło jeden? Do zerowej. Także to się liczy nawet od razu. Chociaż tu jest minus i niektórzy robią z tego wzoru, który przed chwilą pokazywałem, że to się dzieli. Też można dwadzieścia siedem dzielone przez jeden, dwadzieścia siedem. A logarytm o podstawie trzech z dwudziestu siedmiu jest trzy. Tutaj jest mnożenie, skoro jest plus, plus mnożenie. Jak się mnoży, to się mnoży. I tu jest właśnie to, co mówiłem. Jak widzisz podstawę trzy, a tu widzisz liczbę odwróconą, to wynik ujemny, bo na maturze się pomylisz. A na pewno tam wśród odpowiedzi A, B, C, D będzie minus jeden i będzie też jeden. Co byś się pomylił. No, dalsze przykłady to już są takie bardziej skomplikowane, ale różnie dają na maturze, proszę Państwa. Czasem łatwo, czasem trudniej. Czasem też wynik nie jest liczbą, tylko logarytmem, jak tu. Tutaj można jeszcze coś pokombinować z tym logarytmem, na przykład dwieście to jest dwa razy sto, no nie? No i coś tam pokombinować. Czasem w odpowiedziach A, B, C, D nie ma pięć, osiem, sześć, sto, minus jeden, tylko są też logarytmy. Dlatego po prostu do danej odpowiedzi kombinuj. Po prostu, żeby, żeby się dowiedzieć, jaka jest odpowiedź. No, tak jak na przykład tutaj, proszę zobaczyć. Pierwszy przykład wcale nie jest taki oczywisty. Tu normalnie uczniowie postępują tak, że tą dwójkę wrzucają tutaj do czwórki, wtedy jest cztery do potęgi drugiej, szesnaście. Tutaj ta trójka, zgodnie z tym, co mówiłem, ląduje tu u góry, jedna druga do trzeciej, jedna ósma, a jak się odejmuje, to się dzieli i wychodzi tam dwadzieścia, dwadzieścia, szesnaście razy osiem i wychodzi szesnaście razy osiem, coś tam wychodzi, nie? No ale to wtedy pójdziemy w uliczkę, która nie ma w odpowiedziach. No to trzeba inaczej podejść, no nie? Inaczej podejść, no to jest tak. Czwórkę zamienić na dwa do drugiej i tą liczbę tu zrzucić.
Nie dwójkę wyrzucić do potęgi, tylko tą liczbę zrzucić. Tak albo tak. Podobnie tu. Tą liczbę tu zrzucić. No i jest wynik, który akurat tam gdzieś w odpowiedziach A B C D jest. Tak więc podsumowując, poćwicz. Poćwicz te proste przykłady. Umiesz, to umiesz, super. Nie umiesz i nie jesteś w stanie się tego nauczyć, zostaw ten jeden punkcik. Za chwilę pójdziemy do innych działów. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!